Dzień dobry moi kochani fani oglądający kanał Warszawski Inwestor. Z tej strony Michał Kołtyś. Pomyślałem, że najpierw pokażę Wam tą nieruchomość. Ona była przez rok wynajmowana. Dosłownie 15 minut temu Weronika odebrała od najemców lokal. Słuchajcie, pięknie posprzątany. I tak bardzo często wyglądają nasze nieruchomości. Nic do naprawiania, nic do poprawienia. Naprawdę fajni ludzie na poziomie. Życzyłbym nam wszystkim tylko takich najemców. Uwielbiam ten lokal. Słuchajcie, zajrzyjcie tylko do łazienki. To nie jest duży lokal. To nie jest duży lokal, ale no, ma swoją magię. Jest naprawdę fajny. Nieduży lokal, nieduży lokal. Ale wszystko jest. Dużo szaf, zmywarka. A co? 60 wstawiliśmy. Chyba, słuchajcie, nawet nigdy nie była używana przez najemców. Uwielbiam takich najemców. Najemczyni prowadziła tutaj działalność, więc ten stół, który wcześniej był, to go nie ma. Przywieziemy z powrotem. Beznawiewowa klimatyzacja w lecie jak znalazł. I bardzo dużo szaf, bardzo dużo szaf. Nic nie ma, mogę Wam pokazać, tak. Dużo, dużo szaf, dobrej głębokości, segregatory, naprawdę bardzo szeroka działalność. Co zrobię dalej z tym lokalem? Przeznaczę na jedną z moich spółek. Czekałem, aż się skończy ten najem, bo potrzebuję więcej ten. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy, słuchajcie, przy placu Konstytucji. Przy placu Konstytucji. Tam mamy piękną, kawałek dalej jest ambasada amerykańska. Uwielbiam tą okolicę. Wszystkie cztery moje biura są w okolicach placu Konstytucji, także naprawdę bardzo fajnie. Super podświetlana grafika. Absolutne mistrzostwo świata handy. No ten żyrandol jest po prostu magiczny. Magiczny. Co prawda pani, która sprząta, może mieć inne zdanie na ten temat, ale wygląda fajnie. Chodź, Miszko, tutaj znajdziemy Ci krzesło, żebyś mógł trochę posiedzieć. To ten, a ja Wam opowiem o... Zajmiemy się tematem dzisiejszego nagrania. Bo słuchajcie, zima idzie. Zima idzie, ja się przygotowuję do tego już, że będzie zima. Więc już ciepłe ubranka z futerkiem. Tutaj futerko, spokojnie, futerko jest ekologiczne. Żadne zwierzątko nie zostało skrzywdzone ani tutaj, ani tutaj, ani na kołnierzyku, a jest cieplutko. Poza tym to już ten wiek emerytury rentierskiej. Swoją drogą rozbawiło mnie część komentarzy, jak to Kołtyś, niemożliwe, że tam ma przychodu 1 200 000, jak on kręci YouTube'a. Po pierwsze, rozdzielmy sobie takie trzy pojęcia. Przychód, dochód i zysk. Księgowi nie słuchają, bo to duże uproszczenie, ale przychód to jest to, co wpływa do Ciebie, z Twojej firmy na przykład, ze sprzedaży Twoich produktów lub świadczonych usług.
Jak odejmiesz od tego koszty, to masz dochód. Natomiast zysk to jest już taka kategoria po odjęciu, no, zysk netto podatków, tak? Więc 1 256 260 zł to jest mój zysk. A dlaczego kręcę YouTube'a? Słuchajcie, z YouTube'a to nawet bez emerytury bym nie wyżył. Zaraz rzućmy szybko okiem na YouTube Studio. O, słuchajcie, szacunkowe przychody przez ostatnie 28 dni 946 zł i 60 groszy. Przyznacie, że ciężko na prąd nawet za to opłacić, a dodatkowo przypominam, wszystkie pieniądze, które wpływają do mnie z reklam, także dzięki, że oglądacie, przeznaczymy wspólnie raz w roku na dzieciaki, więc ja nie potrzebuję, one wpływają przez cały rok do mnie na konto, później wydrukuję Wam te wszystkie przelewy, pokażemy Wam te wszystkie przelewy za cały rok i razem zdecydujemy, na jaką działalność, na jaką fundację. Ja tylko chciałbym, żeby to było związane z pomocą dzieciom. Przekażemy te pieniądze. Nie wiem, pewnie zdycha 11 będzie. Były lepsze miesiące, były gorsze miesiące, były straszne miesiące. Jesteście okropni wtedy, kiedy nie oglądacie reklam, które przynoszą pieniądze, które potem przekazujemy. Nie, ciepło się tu zrobiło. Czekaj, już sobie trochę przepnę ten mikrofon. Wiem, strasznie nieprofesjonalnie. Druga rzecz, a propos mojej emerytury rentierskiej. Więc te wszystkie komentarze, po pierwsze pokazały mi, że w Polsce to jest trochę tak, że ludzie mają bardzo małe cele. No bo jeżeli dla kogoś to jest wystarczające, albo ma marzenia, stary, jak ja bym dychę zarabiał, to już byłbym na emeryturze. Ja wiem, że mój kanał jest niszowy. I wiem, że jakby tym moim celem jest dotarcie, tak jest dobrze mikrofon? Ściągamy? Jest w porządku? Ok. I wiem, że moim celem jest dotarcie do tych 5% najbardziej przedsiębiorczych ludzi. To oni ze mną rezonują. Pozostała duża część ma to gdzieś, a pewnie ze 20-30% to hejterzy, którzy muszą jakoś sobie uzasadnić. Ja ten mechanizm rozumiem, tak? To jest niemożliwe, że Kołtyś to zrobił, bo jakby to zrobił, to ja też bym mógł, a wtedy musiałbym ruszyć tyłek, a tak jest mi dobrze, lepiej siedzieć i hejtować, więc nie przejmuję się, hejtujcie ile chcecie, ci starzy hejterzy zaczęli mnie lubić, więc potrzebuję nowych. Nic mi to nie robi. Natomiast, znaczy robi zasięgi, więc lubię, jak hejtujecie. Przechodząc natomiast do merytoryki tego, to co w tytule tego nagrania, to będzie bardzo nudne nagranie, więc możecie już właściwie zakończyć oglądanie, bo pochylę się nad cenami nieruchomości, czyli porozmawiamy sobie o tym, jak wyceniają klienci, jak wyceniają rzeczoznawcy i skąd ja wiem, jaka jest dobra cena nieruchomości. To jest absolutnie kluczowe przy flipowaniu, przy pośrednictwie w sprzedaży mieszkania.
Właściwie jedna z kluczowych informacji. Ja dzisiaj odebrałem 4 telefony od klientów, którym jutro i w sobotę będę wyceniał nieruchomości. Skąd ja wiem, że coś jest dobrą ceną? No więc najpierw zacznijmy od tego, jak wyceniają nieruchomości klienci. To moje ulubione. Proszę pana, potrzebuję 500, bo tyle potrzebuję za to mieszkanie. Chcę sprzedać w tej cenie, bo sąsiad mówił, że też sprzedał w takiej cenie. Bo tyle potrzebuję za tą kawalerkę w śródmieściu Warszawy, żebym domek pod Warszawą kupił. Bo mam długi i tyle mi na długi potrzeba. Bo muszę dopłacić córce do kredytu i jeszcze musi mi zostać na inne mieszkanie. Bo proszę pana, sprzedajemy i kupujemy dwa inne mieszkania, więc musimy dostać taką cenę. I te wszystkie, bo czytaliśmy w gazetach, że ceny nieruchomości rosną. Co jeszcze? Jakie jeszcze powody klienci podają? Bo taniej nie sprzedam. Jak nie sprzedam, to wynajmę. I co mi zrobicie? No tak. No i taka rola pośrednika czy eksperta na rynku nieruchomości, żeby klientom te ceny uświadamiać. Pomyślicie sobie, że my zawsze im te ceny obniżamy. Nie, nie, absolutnie nie. Ja uwielbiam klientów, którzy mówią, że pośrednicy won nie są mi potrzebni, to są moi ulubieni klienci, od których kupuję nieruchomości flipowe, bo kupuję tanio. Bo jakbyś zapłacił pośrednikowi 3%, to on by przyszedł i ci powiedział: stary, głupotę robisz, ja ci mogę to sprzedać znacznie drożej. Więcej niż te 3% tam drożej. Ja właściwie prawie zawsze, prawie nigdy, prawie zawsze kupuję w tych cenach, których klient chce. Tylko moim zdaniem czasami chce za mało, ale ponieważ nie zatrudnia mnie jako pośrednika i tyle chce, to ja mu tyle płacę. No. Zatrudniłby mnie jako pośrednika albo któregoś z moich pośredników, albo innych dobrych pośredników, no to bardzo często klient mówi: proszę pana, nie w tej cenie. No dobrze, to teraz tak, bywa, że klient mówi, proszę pana, bo ja mam opinię rzeczoznawcy. No i w zależności od rynku mówię do klienta, to niech rzeczoznawca kupi w tej cenie, którą wycenił, albo chętnie kupię w tej cenie rzeczoznawcy. No, zależy, jaka jest dynamika rynku. Teraz, jak rzeczoznawcy majątkowi wyceniają nieruchomości? To jest ważna, potrzebna na przykład do banku, do kredytu praca. Ja już widziałem parę takich wycen, które były zbliżone o 1000-2000 złotych. Rzeczoznawca poprosił o umowę przedwstępną, które strony zawarły, rzeczoznawca banku, po czym wycenił o 1000 złotych więcej niż ta cena z tej umowy. No to znaczy, że bardzo dobrze między stronami pożeniliśmy tą nieruchomość, skoro jest dokładnie w tej samej cenie poszła, w której rzeczoznawca uważał. Rzeczoznawcy wykorzystują metody porównawcze. Metody porównawcze mają to do siebie, że bierzemy dane historyczne, tak? Z transakcji, mają dostęp do transakcji, które zostały zawarte w danym rejonie, ale jakich informacji nie ma w tych zestawieniu.
Nigdzie w akcie nie jest napisane, w jakim stanie jest ta nieruchomość. A nawet w tym budynku różnice cen nieruchomości mogą być o 15-20%, a nawet więcej, w zależności od stanu, w jakim jest dana nieruchomość, od wyposażenia i wielu innych rzeczy, które na to wpływają. Więc często ten obraz jest niestety zakłamany. Teraz w jaki sposób ja i moi pośrednicy Inwestorius, Kołtys wyceniamy nieruchomości? Jest kilka aspektów, które są ważne. Przede wszystkim nie sprzedajemy samego mieszkania, my sprzedajemy całe otoczenie. Wszystko jest ważne. Oczywiście lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja. To jest oczywiste. Ale jak wygląda budynek? Potencjał zmiany budynku, tak? Czyli nie wygląda dobrze elewacja, ale jak będzie wyglądała? Czy jest już uchwała? Czy jest sposób finansowania? Czy remont elewacji będzie finansowany z pieniędzy miasta, tak jak tutaj, czy z funduszu remontowego, czyli obciąży Ciebie tymi ratami w przyszłości, ten fundusz będzie wyższy, będziesz musiał spłacać. Co z klatkami, co z instalacjami, więc 150 różnych rzeczy dotyczących tych elementów dookoła. Jeszcze nie weszliśmy do nieruchomości. Kolejna rzecz. Jakie jest usytuowanie nieruchomości w budynku? Jednak partery chodzą trochę inaczej, a czwarte z czterech budynku z wielkiej płyty z papą na dachu w lecie żadna klimatyzacja nie daje rady, więc to też ma znaczenie. No i kto by chciał chodzić na czwarte z czterech? Nie powinienem tak mówić, bo już prawda jest taka, że mieszkania na czwartym z czterech bez windy są po prostu znacznie tańsze od tych na pierwszym piętrze. I sąsiad z czwartego, który uważa, że chce tyle samo, co sąsiad z pierwszego, nawet jeżeli stan ich mieszkania, wszystko inne, tak, to ceteris paribus, niezmienione warunki, no to ciągle to są mrzonki. Kolejna rzecz to jest usytuowanie względem stron świata. To też jest ważne, tak? Czy słoneczko tam wpada, a kiedy wpada, czy mamy... To wszystko wpływa na cenę nieruchomości. No i oczywiście w środku, tak? 40 metrów kwadratowych jest nierówne 40 metrom kwadratowym. Ja mam taką kawalerkę pod wynajem. Nie ja mam, moja wspólniczka ma. W Warszawie, która ma 42 metry kwadratowe i jest tak nieustawne, że nie da się tam zrobić dwóch pokoi. Z drugiej strony mam nieruchomości, które mają 45 metrów kwadratowych i mają 3 pokoje, więc jeszcze zależy od tego, na cenę nieruchomości wpływa rozkład, funkcjonalność tego rozkładu i co można zrobić. Na przykład liczba okien, tak, która nam determinuje, no i ich rozstawienie, które nam determinuje, czy tam można jakąś sypialenkę wymajstrować w tych polskich warunkach. Słuchajcie, ja bym chciał, żeby było tak jak w Stanach, naprawdę dwupokojowe mieszkanie od 120 metrów w górę, tak? Two bedroom, tak? Dwusypialniowe. No ale jesteśmy w polskich warunkach i tu meterki trochę inaczej się liczą.
Więc mamy już no, w ramach tej samej wielkości rozkład tego mieszkania, tak? Inna jest cena mieszkań pociągów, czyli żeby dojść, wczoraj oglądałem takie mieszkanie na przykład na Okólnik vis-a-vis Uniwersytetu Medycznego w Warszawie, gdzie no, fajne mieszkanie, tylko tak, wchodzisz, przez kuchnię przechodzisz, żeby wejść do salonu, przez salon przechodzisz, żeby wejść do sypialni, a z sypialni masz dopiero wejście do łazienki. Więc co byś nie zrobił, jak zaprosisz gości i nie chcesz im pokazywać sypialni, a im się bardzo chce i dużo dobrego wina polejesz, to przejdą przez twoją sypialnię, żeby dojść. Więc te pociągi w rozkładach też nie są korzystne i nie bardzo jest co tam z tym zrobić w tym takim układzie, to nazywamy pociągu. Tak. Więc to też ma znaczenie, to też wpływa na wartość nieruchomości. No i jest jeszcze dużo takich różnych niuansów, tak? Na przykład, czy okna były wymienione, bo to drogie dzisiaj. Czy tak jak tutaj, drzwi były wcześniej wymienione, fajne, solidne, Gerda. Czy instalacje zostały wymienione już w mieszkaniu, o budynku rozmawialiśmy. No bo taka elektryka dzisiaj nawet tutaj, no dobra, to jest super solidnie zrobione, elektryk z uprawnieniami, dużo S-ów zabezpieczeń, ale ósemka, dziewiątka nie wyjęte, tak? Przy takiej ilości źródeł światła, punktów świetlnych, bez dwóch zdań i tyle, co też jest koszt, tak? A jak macie budynek lata 70., 80., to na 100% tam aluminium będzie. A aluminium nie jest najlepsze. No, indukcji sobie do tego nie podłączycie, więc ma wiele ograniczeń. Co jeszcze wpływa na cenę nieruchomości? Słuchaj, dynamika rynku i takie cykle na przykład roczne, koniunkturalne. Tak? W ramach danego miasta na przykład ludzie szukają w danym okresie więcej mieszkań, na przykład do kupienia dla dzieci, które idą na studia. Więc tu mamy takie roczne cykle, gdzie coś się dzieje w danym czasie. W każdym mieście jest to inaczej, w tych większych uniwersyteckich oczywiście jest tak samo. Dodatkowo na tą cenę wpływa asortyment, który obecnie jest na rynku. Czyli to jest zawsze pytanie, z kim się będę ścigał. Jak będę mieć do sprzedania to mieszkanie i klient potencjalnie kupujący, co jeszcze zobaczy w okolicy, z czym będzie porównywał moje mieszkanie. I to jest jakby kluczowe w tym, no bo co z tego, proszę pana, że pan chce 500, a za to, słuchajcie, ja wiem, że mówi się 500, także hejtujcie coś innego. Więc co z tego, że pan chce 500 tysięcy, jak pana sąsiad ma to samo za 440. Mam nawet taki żart, że proszę pana, idę po łom do bagażnika i będziemy razem szukać sztabek złota pod podłogą, bo jakoś trzeba uzasadnić tą wyższą cenę tego mieszkania. Ewentualnie nagryzamy klamki i sprawdzamy, czy są złote. Swoją drogą to jakieś straszne. Nawet nie wiedziałem, jak to sprawdzić, nagryzając. Misza, wiesz, jak się nagryza złoto i sprawdza, czy to złoto?
Misza wie, jak to się robi, ja nie wiem. Słaby jestem w złocie, nie tylko w kryptowalutach. Nic się nie znam na tych kryptowalutach. A miałem tyle propozycji, żeby być tym misjonarzem kryptowalut i by mi odpalali, i byśmy trzepali. Kurde, nie przełamałem się. No. A teraz nagrywam takie beznadziejne rzeczy, że niby nie rozumiem i tak dalej. I zniechęcam młodych ludzi do wydania ostatniego grosza na kryptowaluty. Okropne. A mogłem na tym trzepać kaskę. No cóż, trzeba pójść na kompromis ze swoimi zasadami. Nie mam potrzeby, nie robię, nie prowadziłem takich rozważań. Będziemy jeszcze jechać po kryptowalutach i po tych piramidkach tworzonych przez różne pomysły. Tak, no, muszę tutaj się tak delikatnie poruszać, bo to olbrzymie pieniądze, nie chciałbym się jakimiś pozwami ścigać. Więc mądrzy ludzie zrozumieją, o czym mówię, a ja nie będę tutaj wymieniał tak, szczegółów. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do wyceny mieszkań. Więc tych niuansów jest naprawdę bardzo dużo, które wpływają na cenę nieruchomości. Cena nieruchomości tej małej nieruchomości tutaj, no za metr kwadratowy jest kosmiczna. No ale to jest mała nieruchomość, tak? No więc nie można tego porównywać. Bardzo często klient mówi, proszę pana, no ja mam 80 metrów, chcę 15 z metra, a tu sąsiad na dole sprzedaje za 17, no kawalerkę. Stary, to kawalerkę to może nawet za 19 sprzedać, a ty nie sprzedasz za 15 swoich trzech kawalerek, jakby połączonych wielkościowo. Jest po prostu inny klient, tak? Czy na przykład zawsze jest to pytanie o obrzeża Warszawy, tak? No fajnie, że masz 130 metrów na tam, gdzie psy tym, co one tam robią, tymi ogonami machają, tak? To chyba tak się mówi, w takim miejscu, ale tam po prostu nie ma klienta, który chciałby wydać na mieszkanie, na przykład bez balkonu, 1 300 000. Jak on ma 1 300 000 i chce do Warszawy, do centrum dojeżdżać półtorej godziny albo godzinę, to już sobie dom kupi w podobnej cenie. Więc to jest jakby wyzwanie tych dużych mieszkań. I jest naprawdę wiele takich niuansów, które wpływają na cenę. Dam wam jeszcze jeden przykład na koniec. Mam na przykład inwestorów, którzy skupują dane dzielnice. Na przykład mam inwestorów, którzy kupują w pewnym kwadracie, który ich interesuje w śródmieściu Warszawy. I oni są gotowi, ich ta inwestycja jest na dziesięciolecia do przodu. Już kupili ode mnie kilkanaście mieszkań i są gotowi zapłacić więcej, tak długo jak się trafia jakby mieszkanie w tym rejonie. Więc znowu, ja jako pośrednik, czy mój pośrednik, mając dostęp do klientów, którzy szukają, jestem w stanie uzyskać wyższą cenę. No bo na koniec dnia cena mieszkania, cena nieruchomości to jest tylko tyle, ile ktoś chce i jest skłonny za to zapłacić. A wszystko inne to są szacunki, moim zdaniem wartości, tak, wyceny, nie wyceny, nie ma kasy na stole, na koncie, to nie mamy transakcji. I wymyślać, tworzyć sobie można.
Co bym chciał z tego, żebyście zapamiętali? Trochę takich praktycznych rzeczy. Ja jak się zastanawiam, jaka jest cena mieszkania, to sobie biorę aplikację Otodom, otwieram ją i tam jest możliwość zaznaczania paluszkiem danego rejonu. Więc oznaczam podobne mieszkania. Jak mieszkanie ma 30 metrów, to ja zaznaczam 25 do 40. Jak ma dwa pokoje, to dwa pokoje. Rysuję palcem, szukaj, no, sprzedaż czy wynajem, no to sprzedaż. Szukaj i mi wyszukuje na przykład 6, 7 i patrzę, o, to tyle, to tyle. Staram, jak jeszcze bardziej chcę sobie to zbadać, no to wydzwaniam do tych ludzi i pytam, proszę pana, jest za 350, a 320 weźmie? No i jak widzę nie, bo nie, no to znaczy, że jest ruch na nieruchomości. Ale jak mi pośrednik mówi, a zadzwonię i spytam, no to znaczy, że posłucha, no posłucha, nie idzie. Też dobrą informacją jest to, kiedy ogłoszenie zostało wystawione. Te informacje też są widoczne na portalach. No. Ile mają odsłon i wyświetleń? To też coś na ten temat mówi, no chyba że ogłoszenie ma fajną wizualizację na początku, a potem nic, więc jakby tak, no to jest to zdziwienie. Więc umiejętność odpowiedniego pricingu to jest naprawdę sztuka, bo ja mogę śmiało powiedzieć, że dobre 2 lata to ja tak trochę po omacku sobie wymyślałem, a nawet przy flipach to tak po prostu zakładałem dużo większe te marginesy błędu, gdybym się pomylił, bo tego nie czułem. I to jest ta rola dobrego pośrednika, który to czuje, jest w stanie Ci pomóc. I bardzo często, słuchajcie, dowozimy dużo wyższe ceny niż klient myślał. Ja już nie wchodzę w te przygotowania ofert, tak, to, że pokazujemy inne rozkłady, wizualizacje, inne rzeczy. Tyle na temat wyceniania nieruchomości. Wyceniania nieruchomości. Ja wiem, to bardzo specjalistyczny element szkolenia. Misza mi pokazuje 4 minuty, mi się karta kończy, kończ kołtyś. Więc już kończę. Pamiętajcie, za każdym razem, kiedy klikacie łapkę do góry, to mój uśmiech jest większy. A naprawdę czytam Wasze komentarze. Te złośliwe to ja odpisuję osobiście. Na wszystkie odpisuję osobiście. Co jeszcze? Dzwoneczek, to będziecie wiedzieli, że jest kolejny film. A ktoś tam zauważył, rzeczywiście na emeryturze kręcę więcej. Chodzi o to, że miał kasę z reklam z YouTube'a. To naprawdę o to chodzi. A może tysiaczka przekroczymy na ten miesiąc? Rewelacja. Fajnie. Dzieciaki dostaną więcej kasy. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie. Tam pod spodem będę Wam wdzięczny za pomysły na nagrania, bo ostatnio mamy coś więcej czasu, ja mam więcej czasu. Misza to sesję kręci, Misza się śmieje, <laughs> więcej czasu, kołtyś, jasne. Więc tak, kręcimy, kręcimy, kręcimy. Mam swoją listę tematów, którymi chciałbym się z Wami podzielić, natomiast jak coś Was specjalnie interesuje i pojawi się więcej niż 3 razy, ale nie od tej samej osoby tam pod spodem, to nakręcę na ten temat odcinek. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejsze piękne czwartkowe popołudnie. Zaraz będzie lało. Prawdopodobnie. Będzie czy nie będzie? Nie, na razie słońce. Nie, rozchmurzyło się. Kochani, jesteście niesamowici. Więc ja kończę, biegnę jeszcze na 2 spotkania dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku, pewnie już w przyszłym tygodniu.